Dziś na koniec tygodnia szybki przegląd sytuacji technicznej na trzech polskich bankach. Na pierwszy ogień bank PKO BP. Od czasu pandemii, a właściwie od 2018 roku, kiedy polskie banki dość słabo sobie radziły na polskim parkiecie, od października widzimy sytuację, gdzie odradzają się ceny akcji naszych banków. Bank PKO BP po zaliczeniu minimum na 18 zł utworzył korektę pędzącą na 26,75 i stąd od stycznia i lutego tego roku ciągle się podnosi. Aktualnie jest na bardzo ważnym poziomie. Tutaj, gdzie panowała podaż, panował popyt, zamieniła się ona w podaż i właśnie to miejsce 33 zł 60 groszy jest testowane. Jesteśmy na wykresie tygodniowym. Bardzo ładny, krótkimi, jednotygodniowymi korektami przeplatane wzrosty. To też udane wyjście powyżej tej strefy będzie skutkowało testem 37 zł za walor oraz dotarcia do linii trendu spadkowego wyznaczonego ze szczytów w lutym 2018 roku. MACD również utrzymuje się cały czas powyżej zera i ciągle nie ma tutaj sygnału sprzedawaj, a w momencie, gdy histogram się obniżał, tworzone były tylko niewielkie korekty. To też tutaj wzrosty w dłuższej perspektywie są ciągle możliwe. Spadki, jeżeli już korekcyjne, w stronę 30 zł 10 groszy i z powrotem testowanie wsparcia 26,75. Kolejny bank, Alior, który również od stycznia 2018 roku bardzo mocno spadał i w tej chwili testuje linię trendu spadkowego. MACD ponownie wychodzi powyżej poziomu zera. Już powiększmy cały ten wykres. Wychodzi powyżej poziomu zera, jednak mamy pewną stabilizację od 7 tygodni. Bieżący tydzień kończy się falą, nieznaczną falą popytu. To też test linii trendu spadkowego oraz to, co tutaj było wsparciem, stało się oporem i testowane w końcówce lutego 26,55. Jeżeli ten poziom zostanie wybity, kolejnymi targetami są 28,80, 31,20, a wybicie trendu tego spadkowego powinien nas zaprowadzić na jeszcze wyższe poziomy. Kolejnym bankiem, który dzisiaj weźmiemy na tapetę, bank PKO BP, Pekao S.A. Całe spadki również od 2018 roku i początek pandemii w marcu ubiegłego roku wykonał bardzo dużą przecenę i ponownie, jak pozostałe banki od października, na razie rośniemy podtrzymywani może nie tyle linią tego trendu wzrostowego, ona daje nam jakieś odzwierciedlenie, ale tutaj ewidentnie już na wykresie MACD ciągle mamy sygnał do tego, żeby każdą korektę wykorzystywać do podkupywania. W tym tygodniu robimy kolejny wyższy szczyt w stosunku do 13 marca. Jedziemy na wyższe poziomy, natomiast z wykresu dziennego każde obniżenie MACD to tylko niewielki ruch korekcyjny po utworzeniu nowych, wyższych szczytów. Też ta linia trendu podtrzymująca wzrost na banku Pekao S.A. ciągle aktualna, MACD ciągle aktualne w grze. I cóż się takiego stało? Pandemia marzec ubiegłego roku, pierwsza luka spadkowa, ta pierwsza, gdzie na wszystkich indeksach mieliśmy, druga luka spadkowa, pierwsza domknięta, druga byłaby targetem dla kupujących. Jest to poziom 89,20. Jest jeszcze niewielka luka, taka pierwsza nieznaczna luka i jest to poziom 92 zł. To też w dłuższej perspektywie dla graczy o tych bardzo cierpliwych, o spokojnych nerwach oba banki PKO, PKO BP i Pekao S.A. oraz Alior Bank z szansami na kontynuację wzrostów. Udanego przyszłego tygodnia wszystkim inwestującym na naszej giełdzie.